Nazywam się Mateusz Kot, mam przyjemność być koordynatorem konkursu Nauka dla Ciebie, organizowanego przez Centrum Nauki Kopernik i Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Chciałbym podczas dzisiejszego naszego dość krótkiego spotkania przybliżyć Państwu, czym jest konkurs, jaką pracę konkursową należy trzeba wykonać, jakie są oczywiście nagrody. No i oczywiście przejdziemy sobie etap po etapie, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Na początku pierwsze pytanie, co tak naprawdę trzeba zrobić? Jaki jest przedmiot konkursu? Nasz przedmiot konkursu składa się z dwóch części. Pierwszą, wykonywaną już na poziomie po rejestracji, jest przygotowanie opisu pomocy edukacyjnej. Jest to jedynie opis, czyli czysto teoretyczny pomysł, stworzony na podstawie szablonu, który jest dostępny na stronie internetowej konkursu. Państwo zapisujecie go w P D F-ie i przysyłacie na maila konkursowego. Opis przygotowują tylko nauczyciele i zaraz powiem, z, jak, z ilu osób może się składać drużyna, ponieważ nie tylko nauczyciele wchodzą w skład drużyny. Drugą część konkursu, drugą część pracy konkursowej jest film. Natomiast film nagrywają już uczestnicy, którzy przejdą do kolejnego etapu. Tak więc etapem początkowym jest opis, natomiast później na podstawie opisu, ale też niekoniecznie, zaraz o tym powiem, jest nagranie filmu. Dlaczego niekoniecznie? Ponieważ w trakcie trwania wydarzeń konkursowych nauczyciele, uczniowie mogą zainspirować się wydarzeniami konkursowymi, mogą zainspirować się szkoleniami i nagle stwierdzą, że mają jeszcze lepszy pomysł niż ten, który wypchnął ich do góry do tego drugiego, kolejnego etapu. Natomiast nie muszą w takim razie realizować tego, co zawarli w opisie początku. Czy w drugim etapie trzeba tworzyć ponownie opis? Nie trzeba. W drugim etapie wystarczy już tylko nagranie około trzyminutowego filmiku już z udziałem uczniów. I teraz kto może wziąć udział w konkursie? Druga edycja konkursu Nauka dla Ciebie w tym roku przewiduje udział uczniów szkół podstawowych klas od pierwszej do siódmej oraz dwóch nauczycieli jako opiekunów. Pytanie, czy nauczyciele mogą być z tej samej szkoły? Mogą, ale nie muszą. Nauczyciele mogą pochodzić z dwóch różnych szkół i wspólnie ten projekt realizować. Mogą to być nauczyciele, którzy są związani pasją, są znajomymi lub prowadzą jakieś wspólne koło zainteresowań. Opcji jest naprawdę bardzo dużo. Natomiast oczywiście to ma również przełożenie później na kwestię nagrody, czego oczywiście życzę. Wyjaśnię to w dalszej części mojego, mam nadzieję, nienudnego monologu. W skład drużyny wchodzi również od sześciu do dwunastu uczniów z klas pierwszej, siódmej, powtórzę, szkoły podstawowej. Rejestracji dokonuje jeden z opiekunów na stronie widocznej na prezentacji. Wchodzimy na stronę, zaraz pokażemy gdzie.
Wchodzimy na stronę nauka dla ciebie kropka gov kropka p l. Następnie mamy zakładkę konkurs. Po kliknięciu w tą zakładkę wyświetla nam się strona internetowa konkursu, gdzie mamy wszelkie informacje, regulamin, harmonogram, materiały edukacyjne, które mogą się, mogą się przydać przy przygotowaniu pomocy edukacyjnych i oczywiście możliwość rejestracji, która znajduje się tutaj u nas w boksie edukacyjnym. O, wyszło jak wyszło, już nie będę wyprawiał tego maźnięcia. Nauczyciel, który dokonuje rejestracji, musi podać swoje dane, dane drugiego nauczyciela i liczbę uczniów, którą w drużynie przewidują. Przyjrzyjmy się trochę harmonogramowi naszych, naszego konkursu. Pierwsza data, jaką widzimy, to jest osiemnastego marca. Jest to ostatni dzień przyjmowania przez nas zgłoszeń. Czyli ostatnim dniem jest poniedziałek i do północy przyjmujemy zgłoszenia. O północy w poniedziałek, w nocy, w nocy z osiemnastego na dziewiętnastego zamykamy możliwość rejestracji. I już do osób zarejestrowanych dziewiętnastego we wtorek przesyłamy link, który umożliwi Państwu obejrzenie czterech webinariów online z możliwością oczywiście zadawania pytań, jakiejś korelacji między uczestnikami, między prowadzącymi. Mamy również dla Państwa niespodziankę w postaci gości. Nasze webinary będą dotyczyć pedagogiki konstruktywistycznej. Mamy nadzieję, że natchną Państwa i nakierują, jeżeli chodzi o przygotowanie prac konkursowych. Webinaria będą publikowane o godzinie szesnastej, dzień w dzień, przez cztery kolejne dni. Jeżeli ktoś z Państwa nie będzie mógł z jakichś powodów obejrzeć webinariów na żywo i uczestniczyć w ich żywo, webinaria będą dostępne na YouTube. Tak więc materiał nie przepada, możemy go zawsze obejrzeć. Jeżeli Państwo chcecie, możecie również link, który dostaniecie na maila, udostępnić znajomym. Im więcej nas, tym tak naprawdę my się bardziej cieszymy, ponieważ ma to dla nas jeszcze większą wartość, że taką dużą grupę osób zgromadzili. Następnie po webinariach, które obejrzymy, mamy czas do czwartego kwietnia na przesłanie wspomnianego opisu pracy konkursowej. Opis trzeba wykonać na podstawie szablonu, który znajduje się na stronie, którą przed chwilą pokazałem. Uzupełniamy go w Wordzie lub innym writerze czy innym edytorze tekstu. Zapisujemy w P D F-ie i przesyłamy na mail konkursu. Do czwartego kwietnia oczywiście włącznie. Zgłoszenia również przyjmujemy do północy. Następnie jest czas na obrady jury.
Tu już nie będę mówił, jak pracuje jury. Bardzo <laughs> przykładają się do swojej pracy. Każda praca jest oceniana przez każdego z jurorów. I osiemnastego kwietnia publikujemy wyniki. Zobaczycie Państwo, że dziesięć pierwszych drużyn, które zdobyły największą liczbę punktów, przechodzą dalej do kolejnego etapu. Tym drużynom zaproponujemy udział w letniej szkole prototypowania, czyli pięciodniowym cyklu warsztatów, który będzie wyjazdowym, wyjazdowego cyklu warsztatów, który będzie prowadzony na terenie Warszawy lub okolic, gdzie organizator zapewnia wyżywienie, noclegi i szkolenia. Zaproszeni są na niego wszyscy nauczyciele z drużyn, które przeszły do kolejnego etapu, czyli dziesięć drużyn po dwóch nauczycieli, razem mamy dwudziestu nauczycieli. Natomiast mogą zdarzyć się sytuacje losowe, kiedy jeden z nauczycieli na przykład nie może przystąpić do, czy przyjechać do naszego, wziąć udziału w szkoleniach. Dlatego jak najbardziej, jeżeli jest inny nauczyciel ze szkoły, może go zastąpić. Oczywiście wcześniej trzeba przesłać do nas dane tego nauczyciela, żebyśmy mogli się z nim skontaktować i ustalić szczegóły. Tu widzimy terminem potwierdzenia udziału w letniej szkole prototypowania jest dwudziestego piątego kwietnia. Nie wytrzymałem, to zawsze zostaje, tak szkoda, szkoda nie. I teraz tak, dwudziestego piątego kwietnia. W tym terminie zgłaszamy się do, znaczy potwierdzamy naszą obecność i szesnastego maja rozpoczynamy zajęcia dla Państwa. Trwają one do dwudziestego drugiego maja. Potem wracacie Państwo do swoich szkół i zainspirowani tym, czego się nauczyliście, lub tak naprawdę my też chcemy się od Państwa uczyć, dlatego też to działa w dwie strony, sobie zdajemy z tego sprawę, natomiast to mówię troszeczkę jednostronnie. Zainspirowani tym, między innymi szkoleniami, relacją ze sobą, z uczniami już zaczynacie tworzyć pomoc edukacyjną, zaczynacie tworzyć coś fizycznego na podstawie wcześniejszych opisów lub nowych przemyśleń. Dostaniecie Państwo w trakcie letniej szkoły zaliczki przelane na konta w wysokości tysiąca złotych. Zaliczki dostanie jeden z nauczycieli z drużyny. Na co można wydać te zaliczki? Bo to zawsze jest pytanie, które się pojawia. Wachlarz możliwości jest bardzo szeroki, ponieważ mogą to być składniki, części, produkty niezbędne do wykonania pomocy edukacyjnej. Może to być organizacja spotkania integracyjnego dla uczniów współtworzących z nauczycielem projekt. Może to być sprzęt na potrzeby realizacji nagrania. Kamera, karta S D. No ciężko mi teraz wymienić wszystko, ponieważ to zależy i od, od bardzo indywidualnej sytuacji. Nagrywacie to Państwo wraz z uczniami i przesyłacie film umieszczony na YouTubie Do trzynastego czerwca. trzynastego czerwca my to pobieramy. Oczywiście film jest opublikowany w trybie niepublicznym, przez to tylko my, odtwarzając link, mamy do niego dostęp, pobieramy go i przedstawiamy komitetowi głównemu, który oceni Państwa pracę. Wyniki będą już siedemnastego czerwca, tak więc jeszcze przed zakończeniem roku szkolnego zostaniecie Państwo poinformowani, jak rozłożyły się tytuły. Dlaczego mówię, jak rozłożyły się tytuły? Ponieważ mamy dziesięć drużyn i pięć z nich już, dziesięć wszystkie już są potencjalnie finalistami. Natomiast później wyłaniamy z nich pięć drużyn, które stają się laureatami naszego konkursu. Czyli można powiedzieć, że każdy, kto jedzie na letnią szkołę, już jest w gronie dziesięciu nagrodzonych drużyn. Następnie, to się wiąże tak naprawdę z tytułem laureata i finalisty, to powiem zaraz dokładniej, natomiast tutaj jeszcze zaznaczę przy harmonogramie udział w gali finałowej Centrum Nauki Kopernik, na którą przyjeżdżamy osiemnastego września. Mamy dla Państwa przewidzianą pewną atrakcję na ten dzień, natomiast rzeczywiście gala odbędzie się dzień następny, dziewiętnastego. Dobrze. Jak wyglądają poszczególne etapy konkursu? Pierwszy, pierwszym etapem jest oczywiście rejestracja. Można powiedzieć, że tylko tyle. Wchodzicie Państwo na stronę, którą wcześniej podaliśmy, wpisujecie odpowiednie dane i pierwszy etap już jest za nami. Między pierwszym etapem a oddaniem pracy, przypomnę, są nasze webinaria. I drugi etap, przesłanie opisu pomocy edukacyjnej. Od razu odpowiem, nie ma czegoś takiego jak limit znaków. Możecie Państwo napisać świetną pracę na półtorej strony, słabą na dwadzieścia. Chodzi nam tylko o to, żebyście Państwo całościowo ujęli swój pomysł, a jury nie będzie negatywnie lub bardzo pozytywnie oceniać prac krótkich lub bardzo, bardzo rozwlekłych. Jeżeli Państwo chcecie dokładnie zapoznać się z kryteriami oceny, jakimi będziecie poddani, proszę zapoznać się z paragrafem szóstym regulaminu. Ja wiem, że to już teraz brzmi strasznie, natomiast jest tam bardzo pokrótce wyjaśnione, na co tak naprawdę jury będzie zwracać uwagę, oceniając Państwa pracę. Nie chodzi mi o to, żeby, i Państwo na pewno zdajecie sobie z tego sprawę, że to nie, nie jest sprawa pisania pod odpowiednie punkty, tylko takiego przedstawienia swojej pracy, żeby wyeksponować te aspekty.
Etap trzeci, wspomniana letnia szkoła prototypowania, która odbywa się w maju. Pięciodniowy cykl warsztatów, zaproszonych jest dziesięć drużyn, na który po letniej szkole realizujemy wraz z uczniami pomoc edukacyjne, fizycznie je wytwarzamy, nagrywamy film powstawania pomocy, z, z realizacji przygotowań, przeprowadzenia lekcji czy wykorzystania tej pomocy i obserwacji efektów. No i teraz oczywiście rzecz bardzo przyjemna, nagrody. Wyróżniłem laureatów i finalistów. Zacznijmy od laureatów, czyli pięciu drużyn, które po przesłaniu filmu zdobędą najwyższą liczbę punktów. Od razu powiem, że w momencie, kiedy, zobaczcie Państwo, nie trzeba realizować pomocy edukacyjnej z konspektu z pierwszego etapu, punkty nam się nie sumują. Po przesłaniu filmu znowu wszyscy zaczynamy z tego samego poziomu, po szkoleniach i znowu rywalizujemy o miejsce. Miejsca finalisty lub laureata, ponieważ miejsc pierwsze, drugie, trzecie w tym standardowym rozłożeniu nie przewidujemy. Pierwsze pięć drużyn dostaje tytuł laureata. Co się z tym wiąże? Przede wszystkim nagrody, nagrody finansowe dla szkoły. Szkoła zdobywa sześć tysięcy złotych brutto. I teraz to w przypadku, jeżeli nauczyciele są z dwóch różnych szkół, wtedy nagroda jest dzielona po połowie na szkołę. I to samo w przypadku oczywiście później finalistów, tylko że zmieni się. Tu kwota się następna nie zmienia, ponieważ jest to po tysiąc złotych brutto dla każdego z nauczycieli z drużyny, gry edukacyjne dla uczniów biorących udział w konkursie, a także udział pięćdziesięciu osób ze szkoły laureatów w gali finałowej Centrum Nauki Kopernik. To znaczy, że nie tylko my zapraszamy osoby z drużyny, żeby tutaj świętować Państwa zwycięstwo. My chcemy, żeby społeczność szkolna przyjechała tu do nas, żeby to było takie wspólne, integracyjne przeżycie dla wielu, wielu szkół, które są zaangażowane w tworzenie i wykorzystanie pedagogiki konstruktywistycznej. Oczywiście my zapewniamy transport, my zapewniamy w tym wypadku nocleg i wyżywienie dla wszystkich naszych gości. W przypadku oczywiście szkół, kiedy nauczyciele są z dwóch różnych szkół, wtedy muszą między sobą ustalić, ile, w jakich proporcjach to ci, ci uczniowie przyjeżdżają. Nie chcemy tego definiować regulaminem, ponieważ mogą być sytuacje bardzo różne i narzucenie takich sztucznych ram po prostu by Państwa niepotrzebnie ograniczało.
Natomiast finaliści, pięć drużyn, które wywalczyło sobie wejście do naszych zawodów wyższego stopnia. Każda ze szkół dostaje dwa tysiące złotych brutto, każdy z nauczycieli tysiąc złotych brutto i nauczyciele mogą wziąć udział w gali finałowej, ale już nie całe drużyny, ani nie szkoły. Zapraszamy tylko nauczycieli, bo chcemy, żeby też Państwo się spotkali. Spotkaliście się Państwo na letniej szkole prototypowania. Chcemy, żebyście się spotkali również na gali finałowej i ponownie wymienili doświadczenia pomiędzy sobą. I oczywiście dla uczniów zaangażowanych w tworzenie pomocy edukacyjnej przewidujemy również gry edukacyjne, które do Państwa, do szkół prześlemy pocztą. Wszystkie osiągnięcia zostaną oczywiście potwierdzone stosownymi dokumentami, dyplomami, tak więc to również będzie oficjalne wręczenie na, podczas gali finałowej. Jeżeli mieliby Państwo jakieś wątpliwości, pytania, chcieli się czegoś dowiedzieć, jest jeszcze na to czas. Zapraszam do kontaktu, możecie Państwo pisać na maila, możecie Państwo dzwonić na podany tutaj numer telefonu i oczywiście bardzo dużo informacji znajdziecie również na naszej stronie internetowej programu Nauka dla Ciebie i pod stronie konkursu. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję serdecznie dzisiaj za uwagę i mam nadzieję, spotkamy się osiemnastego września. Dziękuję bardzo.